Witam wszystkich ponownie. Ksiądz poprosił mnie, bym dzisiaj opowiedziała <clears throat> o swoich doświadczeniach, jakie przeżywam, kiedy adoruję Najświętszy Sakrament. I szczerze mówiąc, pierwszy raz to robię, tak publicznie, chociaż prawie każdego dnia zachęcam różne osoby do tego, by adorowały Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Chciałam powiedzieć, jak, jakie, jakie rzeczy odkryłam, adorując Pana Jezusa, ponieważ to w zasadzie zaczęło budować moją tożsamość. I dzisiaj już wiem, że czas, który, który Pan Bóg nam ofiaruje, nie jest w ogóle nasz, tylko jest własnością Pana Boga. I to, że ja wybieram spędzenie mojego czasu prywatnego, tak to nazwę, aby być z Nim na adoracji, to zaczęło porządkować całe moje życie i spowodowało, że to życie jest błogosławione. I słyszałam czasami o tym, że jeżeli będę potrafiła zbudować więzi i relacje z Panem Bogiem, to poprzez to będę umiała też budować relacje z innymi osobami. Troszeczkę mi się to zupełnie nie składało, ale teraz, kiedy już adoruję regularnie od pięciu lat, to wiem, że to jest w zasadzie najlepszy czas, jaki mogę ofiarować i sobie, i Panu Bogu. Niejednokrotnie dokonywałam takiego wyboru, czy zostać w domu z rodziną, czy pójść na adorację, bo dzieci jeszcze były mniejsze, obowiązków było więcej. I wydawało mi się, że jak będę wybierała kościół, to będę zaniedbywała tą część rodzinną. A odkryłam na tej adoracji, że jest w zasadzie odwrotnie, że Pan Bóg nie jest po to, żeby te nasze relacje, że powodować, że te relacje w domu nie będą takie, jak, jak tego chcemy, tylko On pomaga, pomaga nam w życiu, byśmy lepiej je budowali i lepiej to życie rodzinne prowadzili. I niejednokrotnie szłam na adorację, kiedy w moim życiu pojawiały się różnego rodzaju problemy i trudności. I cieszyłam się, że mam takie miejsce, gdzie mogę przeżywać te swoje troski, bo nie zawsze jest z kim o tym porozmawiać.
I kiedy w moich oczach były ciemności, to okazywało się, że Pan Bóg, tylko Pan Bóg zna koniec mojej drogi, że On wie, po co to wszystko się dzieje. I że to Pan Jezus nigdy nie gubi planu naszego życia, nigdy nie gubi mapy naszego życia i On dokładnie wie, po co i dokąd nas prowadzi. Dlatego nauczyłam się, aby zapraszać Go do historii mojego życia. Nauczyłam się zapraszać Go do tych trudnych sytuacji i nauczyłam się też Mu dziękować, kiedy wszystko było na lepszej drodze, kiedy też pojawiały się oczywiście sukcesy. No, z perspektywy czasu wiem, że to jest, mówiąc po naszemu, najlepsza inwestycja, jaką możemy podjąć, to ofiarowanie czasu Panu Bogu, ponieważ ta inwestycja zawsze do nas wraca w formie radości i sukcesów. Więc dzisiaj już nie mam takich pytań, czy iść na adorację, czy, czy zostać w domu. Nauczyłam się też na adoracji trwać w takim milczeniu i ciszy. To było na początku dla mnie bardzo wymagające, może nawet i trudne. Dzisiaj już nie potrzebuję zabierać ze sobą różańca, czy, czy przygotowywać się do tego, co będę robić na adoracji, ponieważ już nauczyłam się tworzyć taką przestrzeń, abym ja mogła słuchać Pana Boga, co do mnie mówi i aby On mógł do mnie mówić w tej ciszy. I to jest chyba najlepsze, co mi się mogło zdarzyć, bo tak jak tutaj powiedzieliście dzisiaj, że Pan Bóg, jeżeli robimy coś z Panem Bogiem, to robimy to powoli i dokładnie. I ja też tego doświadczyłam właśnie i nauczyłam się, kiedy zaczęłam adorować Pana Jezusa, że zaczął do mnie mówić właśnie powoli i dokładnie. A ja jestem raczej z natury, mam taki temperament dosyć szybki, więc to jest dla mnie nauczenie się pewnych rzeczy od nowa i, i właśnie no trochę powoli. Kiedy jestem na tej adoracji, to mam takie przekonanie, że Pan Bóg naświetla mnie swoim światłem w taki sposób, że wychodząc z niej y, mogę to ofiarować innym ludziom i że poprzez to Pan Bóg może błogosławić wszystkich, których spotykam na swojej drodze. Y, I to daje mi też poczucie, że ten czas jest y, bardzo ważny, że to nie jest właśnie strata czasu, tylko to jest czas dla innych, in, dla innych ludzi.
I od pięciu lat, tak jak powiedziałam, adorujemy z mężem Najświętszy Sakrament regularnie. Na początku było to jakby sprowokowane w taki sposób, że zostaliśmy zaproszeni na nocne czuwania różańcowe, które trwały dwanaście godzin i modliliśmy się przed Najświętszym Sakramentem właśnie na różańcu. I następnie nasz proboszcz zaprosił nas, byśmy adorowali Najświętszy Sakrament w ciągu dnia w każdą sobotę przez dziewięć godzin i była nas bardzo mała grupa ludzi. Nie pamiętam teraz ile, może pięć, może sześć. W każdym razie potrzebne było, byśmy brali po dwie trzy godziny z rzędu, żeby ten grafik mógł funkcjonować, żeby ten Najświętszy Sakrament był wystawiany. No właśnie po to, aby inni, inne osoby mogły przychodzić, kiedy chcą, żeby ten Najświętszy Sakrament nie musiał być za kratą, tylko zawsze, żeby była, żeby był w kaplicy ktoś, kto będzie po prostu no, pilnował Pana Jezusa i, i był z Nim. I zobaczyliśmy, że na, nasza parafia, w której to organizujemy, odpowiada nam duchowo, ponieważ bardzo dużo ludzi w tym czasie przychodzi do kościoła. Nie chcą się zapisywać, ale przychodzą. I po kilku latach z jednego dnia postanowiliśmy, że może dołączymy jeszcze jeden dzień do tego. To była na początku sobota, później dołączyliśmy piątek. Ten grafik zaczął się zamykać coraz łatwiej i do tej naszej grupy zaczęło należeć około pięćdziesiąt osób. I tutaj w tym miejscu w zasadzie zaczęłam się uczyć, jak to jest, kiedy ja po ludzku jako przedsiębiorca tworzę, nie? Wszyscy to wiemy. I jestem przekonana, że wszystko jest moim działaniem. I z drugiej strony, kiedy tworzymy z mężem adorację, i tu nie ma naszego działania. Ja nie mam pojęcia, skąd są ci ludzie, ja ich nie znam. Oni zdobywają numery telefonu do mnie, albo ktoś mi daje numer telefonu i to się po prostu multiplikuje jakoś niewidzialnie. Więc chcieliśmy pójść dalej, więc doszliśmy do tego, że we wrześniu już otwieramy kaplicę Wieczystej Adoracji u nas w Gnieźnie, ponieważ w tej chwili mamy zapisanych ponad dwieście trzydzieści ludzi. Brakuje nam siedem osób w ciągu do adoracji w nocy, ale ufam, że Jakub obiecałeś, że ostatnią weźmiesz, więc powiem kiedy. <laughs> I tutaj to działanie Pana Boga, nie wiem, no ja nie potrafię tego opisać, nie? Że y, y, budując tą wieczystą adorację, no to to wymagało pracy, czasu i, y, i też zaufania. I kiedy byłam na adoracji, to To doświadczałam takiego niesamowitego bezpieczeństwa i spokoju, że on się tym zajmuje. Różnie bywało, bo, bo tak dla mnie po ludzku może właśnie za wolno, trochę tam chciałam proboszcza przycisnąć, tu może jakieś działania, jakiś marketing, nie, świadectwo, misję, tam pełno pomysłów. <laughs> A on do mnie mówi, powoli. Nie? Ja mówię, no jak powoli, jak ja tu po prostu cała drżę, to możemy zrobić szybciej. I y, dzisiaj z perspektywy czasu wiem, że to bardzo dobrze, że to się dzieje powoli i że on mi pozwolił się też uspokoić, nie? Że, że, że ja nie napierałam, e, ponieważ ja do tej adoracji nadal podchodzę spokojnie i myślę sobie, że gdyby on mi wtedy dał zielone światło na jakieś działania, to już by nie było tak spokojnie, po prostu, że wiele rzeczy w naszym życiu robimy, albo ja będę mówić może za siebie, że, że ja robiłam tak, że często mnie to też i stresowało, i denerwowało, tak jakby no to, to nie było takie delikatne, przynajmniej wewnątrz mnie. I później się okazywało, że ta sytuacja, czy ten y, y, nawet w firmie te, coś nowego też nie było spokojnie, nie? Tylko zawsze było na tych emocjach, na których zostało to utworzone. Więc y, możliwe, że tutaj odkrywam właśnie coś y, jeszcze y, dla mnie nowego, czyli działanie w takim zaufaniu i spokoju. Ludzie przychodzą na adorację, mają y, najczęściej y, takie pytanie, co mają robić, czy, czy mo- albo co mogą robić, co, co powinni, a czego nie powinni. No to ja oczywiście zawsze odpowiadam, że e, niech posłuchają, na co, na co, na co ich uwaga jest skierowana, bo, bo y, do, przez pięć lat na przykład są panie, które cały czas odmawiają różaniec i u nich się po prostu to nie zmienia, tak? Inni przychodzą i czytają różnego rodzaju tam książki religijne. Mamy książeczki i widzę, że te książeczki również są używane w trakcie trwania tej adoracji. A zdarza się, że na przykład, mam nadzieję, że mój mąż się nie pogniewa, mój mąż zasypia, tak? I, i, i to też jest okej, ponieważ jak święta Teresa powiedziała, że anestezjolog, żeby uleczyć, też musi najpierw uśpić, więc jak usłyszałam to, to mówię, a co sobie śpi tam. <laughs> Już mi było jakoś lżej. Więc, no ale też mamy godzinę adoracji swoją taką e, wymagającą, ponieważ w każdy piątek, z piątku na sobotę od pierwszej do drugiej w nocy. I, i dzisiaj w tej nocy również adorowaliśmy. Nie zmienimy tej godziny. W wieczystej adoracji również się zapisaliśmy na ten czas, bo tak właściwie tak czujemy, tak jest nam dobrze. Ale oprócz tego oczywiście zapisaliśmy się także na adorację jeszcze w innym czasie, ponieważ im bardziej się karmimy Panem Jezusem, tym bardziej Go potrzebujemy. Więc my już mamy po dwie godziny zapisane. I się nie mogę doczekać, kiedy ta kaplica się otworzy, ponieważ są dni, kiedy myślę sobie, no już bym teraz poszła, nie? I się pomodliła w, sy- w sytuacji, w której się gdzieś tam e, znalazłam.
Wszystkich zachęcam do tego, aby adorować Pana Jezusa. Jeśli tego jeszcze nie robicie regularnie, to, to warto zainwestować ten czas w siebie. Bo to jest, tak jak powiedziałam, czas, który się zawsze zwróci w formie radości, w formie sukcesu i nawet jak sami nie zauważycie, w jaki sposób to wam Pan Bóg oddaje, to będą osoby, które wam o tym powiedzą, ponieważ też pamiętam, jak Ola Wyganowska, której dzisiaj nie ma, powiedziała do mnie: no widzisz, ty wysiadujesz przed Najświętszym Sakramentem, a Pan Bóg ulecza twoją mamę. I ja wtedy byłam po prostu zdumiona, że to prawda. Nie, że ja byłam, adorowałam już bardzo długo i nie rozumiałam w sumie, nie widziałam tych łask, które na mnie spływały, a jak ona mi to uświadomiła, to yy, aha, no to, to jest jednak dobra droga. I faktycznie moja mama, mimo bardzo ciężkiej choroby, doskonale sobie radzi. Z mojej strony to wszystko.